A więc gdy Bóg przychodzi, On szuka tej skruchy, zobaczcie. Gdy zadaje pytanie Adamowi, mówi, gdzie jesteś? Adam widocznie czuje, że upadł. Zobaczcie, jak głęboko upadł. Najpierw chce umierać za Ewę, a później zrzuca na nią winę. Gdzie jesteś? To może być też rozumiane, co się z tobą stało. I co Adam robi? Adam mówi, usłyszałem szelest twój i zląkłem się, bo jestem nagi i dlatego się skryłem. Czy widzicie tutaj skruchę? Czy widzicie tutaj pokutę, coś tam, nawrócenie? Nic takiego nie ma. Czy zjadłeś z drzewa, Bóg później się pyta, z którego zakazałem ci jeść? Na to Adam rzekł, kobieta, którą mi dałeś. Czy na tym polega skrucha? Czy na tym polega skrucha, że będziemy zwalać winę jeden na drugiego? Zrzucać ją z siebie i obarczać innych? Na koniec oczywiście szatan jest winny i to jest prawda.